Z Iranu, przez Irak, z Syrii razem z Palestyną, Wojtek dzielnie szedł z kompanią, by odbić Monte Cassino. Wykarmili go jak szczenie, traktowali jak kamrata, szeregowy nie wiedział, że w trudnych przyszłych czasach. Posłuchajcie tej historii, on nic wiedział, co szedł z wojskiem, na Amerykanie, może Arab, ale serce to miał Polskie. Kiedy widzisz śmierć codziennie, dusi strach i brak oddechu, żeby nie pobać szaleństwo, misia trzeba. Zrywał z nami dziewczyny, na nam papierosy, Ciągnął tutaj cięższe graty i zapasów nie miał dosyć. Wojtek nosił amunicję i dobrze na barcie siedział, Raz śpiega on małe piwko dla niedźwiedzia. Posłuchajcie no, tej historii o niedźwiedziu, co szedł z wojskiem, Amerykalnie, może Arab, ale serce to miał polskie. Kiedy widzi dzień codziennie, dusi strach i brak oddechu, Żeby nie pofać w szaleństwo, misia i śmiechu. Zapytajcie Łandersa, każdy jeden Wam to powie, widząc ludzkie okrucieństwa, miść. co mam ci mówić? czy było ciężko Przecież wiadomo Że było piekło Że krew się lała Lała wiadrami Że, że ludzkie życie Z miękką. Że, że, że nienawiścią osiągasz dno Że, że ludzie, to ludzie, to ludzie Zgotowali ten los Że nienawiścią